Prowadziłem całą trasę. Tak naprawdę oddałem pozycję przez nieuwagę na samym końcu, przy skręcie w prawo, pojechałem prosto. Wojtek mnie wyprzedził na samym końcu, kurczę, ale gratulacje.
Jechaliśmy w małej ekipce, dobre zmiany. Starałem się trzymać i nie dawać siebie dzisiaj 100%. <laughs> Chciałem zostawić wszystko na ostatni single i tak właśnie wyszło. Dwudniowy plan jak najbardziej udał się, mamy to, wygrałem.
Ciężko było dzisiaj, strasznie, strasznie ciężko. Podjazdy okropne. Dogoniłam na koniec Natalię, no i musiałam utrzymać po prostu. No podejrzewam, że za rok to ona tutaj będzie udzielała wywiadu, a mama po prostu odda jej swoje pierwsze miejsce.
No bardzo fajny dzień, dużo słońca, super atmosfera, super impreza, super organizacja.
Mam nadzieję, że w kolejnych latach Olsztyn przyciągał będzie duże ekipy i będziemy się ścigać w większym gronie.
Bardzo mi się podoba, byłam w tamtym roku, zresztą tu już czwarty rok z rzędu jeżdżę na Lotto i nie zamierzam przestać.